Co ty robisz?
Abonament, abonament, mówię, abonament.
Jesteś pewien, kurwa, swoich słów?
Łapy.
Co się dzieje?
Nie, bez takich, kurwa.
Pojebało cię?
Pojebała cię szmata pierdolona?
O, ty kurwa, siema.
O, 40, 14 koła, 15 mi dropnęło.
No to chuj biedny jesteś, dobra.
Nie.
Jak ty się podniesiesz 15 koła, to ty jesteś jakiś spłukany w chuj.
Siadaj do Bentaygi.
Czekajcie sekundę.
Dobra, dobra.
Siadaj. Kurwa.
A co, chcesz robić coś?
Organizacji nie będę już robił, bo za dużo, kurwa, zabawy.
No to napad możemy jebnąć.
Stary, będziemy jebani na mieście, bo ja widzę, co się dzieje, kurwa. Nowe organizacje są pierdolone, między innymi przeze mnie, kurwa, bo lubię jebać ludzi.
Mhm.
Patrz, jaki fajny film. Patrz, kurwa.
Co to kurwa za... Nie, nie, weź.
Przecież ty wyglądasz, jakbyś się, kurwa, urwał z choinki.
Ale ja jestem w trakcie ubierania.
To kurwa, ty byś się tak ubrał i byś się jeszcze chwalił. Ja ten fit godzinę robiłem, chłopaki.
Ja tak nigdy nie mówiłem, gadasz. To zawsze ten. Aimless się ubierał. Wieczór on tak siedział. Wiem, bo sam z nim siedziałem tak.
Kurwa, abonament, chłopaki.
Co ty robisz?
Abonament, abonament, mówię, abonament.
Jesteś pewien, kurwa, swoich słów?
Łapy. Szmato jebana. Co to kurwa było?
Go, ja coś nic nie zrobiłem.
Chuj, się żartowałem, kurwa.
No to kolega.
Nie no, nie świrujcie.
Ty, przeproś.
Go wezmę.
I powiesz, że będziesz pokorny.
Dobrze.
Tak, będę, tak.
Nie no, nie, akurat nie poniżej, tak. On jest po prostu, wiesz.
Nie no, ja nie poniżam, to kolega akurat.
On ma zakłócenia.
Tak, zakłócenia.
Dobra, to z tego wejść po prostu je.
No.
Tak.
<laughs>
<laughs> I chuj w mój fit.
Śmieszny chłop.
Ale powiedz, że to było ładne.
Żeby nas jeszcze w pizdę nie załadowali, więc spierdalajmy stąd. Halo.
Ale tam chyba nikogo nie ma.
Halo. On tam jest, kurwa, tylko spierdala.
Zaraz go najebę, gonię go. Jestem Einstein.
Zjebie pan, sam wywróci.
Dawaj, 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 suka. Ja uciekał w ogóle.
Nie wiem, gdzie chcę z nim pogadać, co on spierdala?
No to jest jakiś NPC, mówię ci. No co jest?
Gdzie on pojechał?
To kurwa zniknął.
A nie, nie, on jest tam na tym, na mechaniku jest. Chyba. To? To nie jest to auto? To jest to auto! Na autoholowniku, na autoholowniku. To stoi, to jest ta fura.
Że on wyjebał w powietrze. Nie, to nie jest ta fura.
Nie.
Drafter.
Co jest, kurwo? Chłop zniknął normalnie. Bo go zgwałciliśmy.
Leży, bo leży, no.
Czemu on leży? Czemu on leży?
Leży to leży i chuj.
Co ty, gangsterko, się przyprułaś teraz?
Pytam się po prostu.
Strzelcie kurwa rakietą w kosmos.
Co się stało, panie?
Hmm? Strzelcie kurwa rakietą w powietrze.
Co ty gadasz? Zamkniesz ten ryj?
Siema szmato.
Siema.
Ona jest taka tempa jak ta liścia.
Sio.
Pizda głupia. Nie?
Dobra, idź, chodź.
Pewnie liwcia, pewnie liwcia.
Chodź, dobra.
<laughs> Ona jest kurwa, ona jest głucha jeszcze, ja pierdolę.
Zjebie jebany, kurwa.
To już...
No nie napierdalaj. No aha.
Czekaj, Dobra, chodź, chodź.
Będzie zajebiście.
Nie umiem napierdalać, jak ja już do ciebie nie gadam.
Hmm? Siedzi kurwa rakietą w powietrze?
Co ty gadasz?
Pa, już wyjebał!
Kurwa.
Kurwa. To ja wysłałem te rakiety, tylko źle namierzyłem. Zaraz
Tak, tak.
Kurwa, stary, furę mi rozjebałeś.
ją trafię w oko. W oko ją zaraz namierzę.
Co ty kurwa gościu robisz?
Sorry, kurwa. Przypadkiem się spojrzałem.
No tak, sorry. Ja
Sam się śmieć.
<laughs> Jaka płotka, kurwa. Ty suko, kurwa, traf.
pierdolę.
Jebano. Kurwo, głupia. Traf tym taserem jebanym. Goofy, a. No traf, suko.
No zajebiście.
Napierdalasz tą dupę.
Ona mi taser, jak się nie ruszam, taserem nie trafił, jak się nie ruszałem.
Przecież go... Trafiłam go, debilu jebany.
Czemu mnie napierdalasz, ty zjebie jebany?
Jesteś kurwa upośledzony.
Co ty mnie wkurwiłeś jeszcze? Nie zakuwaj mi kolegi. Stary, potrzebuję dosłownie na sekundę.
Szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko.
Kolegi.
Dobra, chłopaki.
Tak.
Szybko, on ucieka, on ucieka.
Sprzedam wam za 1500.
Co, ale... Aha.
Dialog przeprowadzę.
Aha, no dobra.
Później cię zrzucę.
Nie. Widzę.
Widzisz to miasto.
Mhm.
Mogło być nasze.
No ale jest nasze.
Ale ty wybrałeś inną drogę.
Jaką kurwa drogę inną?
Wybrałeś drogę, która prowadzi donikąd.
Witam, gdzie jest ta szmata?
Kurwa, dziękuję.
O, siedzi tu! Boi się. Weź jej tu pilnuj, czekaj sekundę.
Myślona, bo się później będzie niemiło zachowywać.
Ej, panowie, macie nóż, bo muszę głupiej suce wjebać.
Potyrać się trochę, kurwa.
Pytanie.
Żeby śmiesznie.
Dobra.
Jak ona wygląda?
Za ladą. Zaraz jej wie, zaraz przyjdę.
No to dawaj.
Czekajcie. Muszę do kieszeni wsadzić.
Przypał.
Nie ma kurwa lekko.
Ty, co się dzieje?
Nie, bez takich, kurwa.
Piesz na to.
I chuj.
Czarny to jeden.
Trzeba było kurwa nie zapaść.
KR0WA jestem, tak mnie pamiętajcie.
Jeszcze lucik do zera wlatuje. Ja pierdolę.
A my przypadkiem kiedyś nie wywoziliśmy? Tak mi się kojarzy, kurwa.
A to nie jest...
To jest ta sama...
To nie jest Lifcio?
To nie jest... Kurwa, to ja połowę twoich kolegów rozjebałem.
A kto to jest?
Jakie spotkanie po latach.
Kto to jest? Ja pierdolę! Ja chyba wiem już, kto to jest.
To jest, siema.
Siema! Ogólnie okazało się, że jest to stara koleżanka, z którą kiedyś lataliśmy. Zacofaliśmy ją do zera i odstawiliśmy na szpital. No ty kurwa, ja pierdolę.
Nikogo nie ma.
Ej, ej!
Co mi gnoju auto kopiesz?
To nie ja, to nie ja.
Nie bij ziomka.
Ale on mi auto kopie.
Ej, ja znam cię, Budyń, to ty?
To nie ja.
Budyń.
Budyń, zostaw mnie.
Auto mi skopał.
No zostaw mnie.
Budyń, pamiętasz, jak ci kurwa dawałem tasera? Jak razem lataliśmy?
Ale on mi auto skopał.
Ale nie rób kurwa.
Co jest?
Tejzuj mnie. O, dobra, dobra.
O nie, oddawaj mi z tego.
Budyń, zostaw go, proszę.
Okej, $300 nie było tematu.
Dobra.
Albo nie, jedzenia nie mam. I picia.
Nie dam ci jedzenia.
No nie, no kurwa.
Zostaw go, zostaw go teraz. Nie, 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 nie tejzuj. No. Nie tejzuj go, nie tejzuj go. Nie tejzuj, czekaj.
kurwa, Jebana. Czemu kurwa kopiesz mi?
Zapłacę ci dwa koła.
Zostaw go, Teraz go zostaw.
Zapłacę ci dwa koła. No nie bij mnie, kurwo. Co ja ci zrobiłem? No co ja ci zrobiłem, no kurwa jebana.
No widać, że groszek, no jednym słowem.
Mogę go rozjebać?
Kurwa. Posłuchaj mnie, skurwysynu.
Mogę?
No jasne.
Jeden rabin. Kurwa, co ty robisz?
Nie, nie, nie rób.
No szczerze.
Na pewno.
Dobra.
Czemu nie?
Mogę?
No co?
Mam autoryzację?
Jeżeli chcecie, no to...
Teoretycznie to mnie tejzował.
To strzelaj, KR0WA.
Nie, bo wylecę znowu. Oła! No i chuju.
Kto ja?
On. W komora jest?
No on jest tym pracownikiem naszym.
A, no to na policję.
No to ci najebę.
Zgłoś tego na policję. Kurwa robisz?
A kto to jest? A, żartowałem. O, ej, ja umrę, proszę nie. A, jaki chuj.
Jesteś kurwa przygłupy.
A kto to jest?
To jest doj, jowiec.
Ja myślę, że to jest...
Jestem synem twojego szefa.
Ja myślę, że to jest prawdziwy szef.
Ale on...
Widzisz to wszystko.
Tak.
Wszyscy całe Vespucci może być nasze.
A nie jest?
Jest, oczywiście, że jest. Widzisz, tylko my zostaliśmy ze starej ekipy, kurwa.
Łatwo.
Kurwa my. To łatwo. Stare duo.
No.
Dobra, wiem, że ją też kurwa zamoczył, ale...
Też cię lubię. Na kolana.
Pewny jesteś swoich słów. Teraz ma tu przyjechać Andrzej z ekipą na długich, kurwa, się rozjebać. Dobra. Ja zamknąłem auto, te idiot. Pewnie do auta.
Okej.
Dawaj, dawaj.
No czekaj.
Otworzę, otworzę.
Okej.
Ja tylko to zrobię.
A ty nie masz kluczyków? Wyku?
Nie mam. Mam.
Po tym jak najebałem koledze, odstawiłem go na szpital. To co się działo na tym szpitalu, to był jeden wielki cyrk. A tutaj spotkaliśmy tą samą Laurę co wcześniej. Zrobiłem z nią szybkiego duelka. Sami zobaczcie, jak on się skończył. Siema, Laura.
O?
Siema, Laura.
Siema.
A my się znamy?
No, przez chwilę. Ona nas nie pamięta, chyba pamiętasz, nie? Tak trochę.
Co?
Ci kosę wjebałem. Skąd mnie pamiętasz?
Na dupki.
Patrz, co teraz ci wjebę.
One zaś mówiły, że ten kutas jest tylko.
Ej, no proszę.
Dostaniesz pierdol swoją własną.
O, to... <gasps> Dobra, muszę ją znowu najebać, bo ja to chcę.
Gówno może.
Daj mi to. Ci najebę.
Nie.
No ci najebę. Znowu.
Dobra, daj mi spokój, idę szukać kurwa tej.
Dasz mi to?
Atencji?
Nie.
Wracaj tu, kurwo.
O ty kurwa. Aha.
Debilu jebany.
I to zero, i to zero. Tylko no.
Nie. Nie chcę. Zamknij kurwa na basie.
Dzięki.
No co ty kurwa robisz?
Czekaj, czekaj. No, okazja idealna.
O!
Zostaw, zostaw.
Spierdalasz, kurwa.
Co?
Kurwa, uspokój się, te dwa kliki dostaniesz.
Dobra.
Kurwa, no daj mi to, ja pierdolę, zjebie jebany.
Kurwo, co mi będziesz bił kolegę?
Co spierdalasz, to popierdolony.
No i wstanę i cię
No to wstawaj.
Oddaj to. Oddaj mi to.
Nie. No gdzie ona kurwa biegnie?
Walią.
Kurwa mać. Dzwonię do niej. O, o, o!
Dawaj tą kobietę. Ej, ona...
Jezu, kurwa, jesteś po wodę, lecisz, kurwa.
Co?
Dobra, idę.
Gdzie ty idziesz?
Spać idę.
No nie!
Tak. Dobra, będę.
Prawa.
Ale wrócisz?
Jutro.
No ty kurwo jebana do bicia. Nie, bo umrę. Zostaw mnie. <laughs> Jeszcze rowerzyście wpierdoliłeś.
Dobra.
Kurwa, przepraszam.